Hejka wszystkim, z tej strony Karola i witam Was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj słuchajcie, kolejny dziennik otwierania kalendarzy. Dzisiaj już jest niestety 13 grudnia. Tak? Dzisiaj jest 13? Chyba tak. Mam nadzieję, że tak. Tak, dzisiaj jest 13 grudnia, więc już jesteśmy po półmetku niestety. No, ale zabieramy się za otwieranko kalendarzy. Możemy wziąć najpierw ten z Milki. Z Kindera, przepraszam. Kiedyś też tam właśnie na jednym odcineczku, który oglądałam, widziałam, że też tam powiedziałam, że to jest Milka, więc bardzo was za to przepraszam. Tutaj jest 13. Wydaje mi się, że to będzie Kinderka. Oczywiście jest Kinderka. Okej, teraz wzięłam już ten duży kalendarz. I mamy dwa Snickersy i Milky Way'a. Okej, teraz mamy Haribo. Ja ogólnie nie lubię tych kalendarzy z Haribo i z Chupa Chupsa. Tak jakoś nie przypadły mi, bo w tym są cały czas żelki. No już trochę ile można tych żelek jeść już, okej. A w tamtym po prostu są jakieś dziwne rzeczy, więc jakbyście chcieli, możecie oczywiście kupić, ale nie polecam. Dobra, tu mamy 13. To ma 13. To jakieś zwierzątko ma 13. Otwieramy. O! Mamy dużą, taką większą troszeczkę paczkę żelków. No, słabo. Czekajcie, pokażę wam to. O, proszę. Okej, mamy teraz kolejne zmieleczki. Tutaj już zauważyłam 13. Otwieramy. Co to jest? Czy to jest gruszka? Ej, co to jest? To jest chyba gruszka, nie wiem. Okej, to jest bardzo dziwne, ale okej. Okej, mamy ostatni kalendarzyk. Z Chupa Chupsa. Tu już widziałam 13 i wiem, że to jest małe okienko. I wiem, że tu będzie coś niedobrego i domyślam się już, co to będzie. Jak to będzie to, to się naprawdę wkurzę. Seriously? No nie wierzę. To jest znowu to ostre coś. Czekajcie, przybliżę wam to aż. No patrzcie. To jest to ostre coś, którego się nie da zjeść, które zjadłam 30... Nie, co ja gadam? 15 minut to jadłam. No nie wierzę. No nie. Słuchajcie, jak chcecie kupić Chupa Chups, możecie, ale naprawdę nie polecam. Nie polecam Chupa Chupsa. Co to jest? Czy to w ogóle jest Chupa Chupsa? Czekajcie, muszę to przeczytać. Czy to jest w ogóle z Chupa Chupsa?
To jest z jakąś kolą, o fuj. Ble. No dobra, no spróbuję tego najwyżej. No nie wiem, no. Ale słabe to jest, no dobra, nieważne. Okej, więc ja was bardzo serdecznie wam dziękuję za oglądanko. Zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję. I widzimy się w kolejnym odcineczku. I mam nadzieję, że wtedy w Chupa Chupsie będzie coś lepszego. Więc pa pa!